W czasie kampanii francuskiej trzynastego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego roku niemieckie jednostki zbliżyły się do niewielkiego francuskiego fortu Ouvrage de la Ferté w Willi, w wysuniętej na północ odnodze linii Maginota. Wyspecjalizowane w zdobywaniu fortyfikacji oddziały niemieckiej siedemdziesiątej pierwszej Dywizji Piechoty podjęły próbę jego zdobycia. W ciągu kolejnych dni żołnierze niemieccy opanowali okoliczne wzgórza i ostatecznie odcięli załogę fortu od styczności z resztą wojsk francuskich w tym rejonie, utrzymując teren pomimo ponawianych francuskich kontrataków. Załogi fortów nie wycofano i odcięta toczyła ona dalej walkę. Niemcy zintensyfikowali ostrzał artyleryjski, powoli zbliżając się do umocnień. Odgłosy walk w fortyfikacjach ustały do ranka dziewiętnastego maja. Urwał się również kontakt radiowy z załogą. Niemcy już bez oporów weszli do fortów, jednak nie odnaleźli tam jego obrońców. Dopiero drugiego czerwca niemiecki patrol przeprowadził pełne przeszukanie umocnień, odnajdując martwych obrońców w podziemnej galerii. Francuscy żołnierze schronili się tam prawdopodobnie w wyniku pożaru wywołanego ostrzałem i zginęli przez zatrucie tlenkiem węgla.